Yy, hodujesz koper? Nie hoduję kopru. Tylko chciałem wam jeszcze pokazać, że kurde, jeżeli nie followujecie mojego Instagrama, to żyła jesteś, chłopie. Jak możesz nie followować tak cudownego Instagrama, gdzie robimy tripy do... do dentysty? W ogóle, ej, w gwoli wyjaśnienia, to nie tak, że wyszedłem na zewnątrz po raz pierwszy od dwóch lat i dlatego widzicie tyle storek, yy, jak gdzieś idę. Po prostu zachciało mi się wrzucać dzisiaj story. Nie, nie, nie. To nie jest tak. To nie jest tak. I, i no, i mgła była. Ja wiem, ekscytujące. I uwaga, wiadomo, przekaz musiał być zajebany na storce, bo kurwa, no, bez przekazu to tak się nie godzi. I o, o! I o tym chciałem powiedzieć. Uwaga, czajcie, że <clears throat> problem był taki, że kurwa dał mi, w sensie... <laughs> Ja nie znam się totalnie na stomatologii, okej? Więc pozwólcie, że ja wam to wyjaśnię w taki sposób. Chłop wyciągnął kurwa szlifierkę dla karłów i posmarował mnie papierem ściernym. <laughs> Znaczy coś o konsystencji, tak jak macie peeling do twarzy, o, może tak. I mi zaczął kurwa szlifować te zęby, tylko że on mi mówił od zawsze, że mam dziąsła słabe i żebym kurwa to szczotkował lepiej, bo gównem jestem. Tak mi powiedział. I dał mi później do wypłukania tak jakby ryj, żeby z tego płynu to przepłukać, ale kurwa nie, nie raczył mi powiedzieć, że jestem udupcony krwią. <laughs> Tego może nie będę komentował. <laughs> Idziemy dalej. O! Właśnie, byczki, bo dostaję demonetyzację i osiemnaście plus na kanale. Za wasze memy na Discordzie. Niech ktoś mi podeśle to konto Enigma TikTokuje, bo ktoś mówi, że ma więcej followów niż ja na Instagramie. Kurwa sadgę. To ma trzysta kurwa kafli ponad. Dobra. Jak klikniesz na U L butelką, to bierzesz miód, który można pić i odnawia trochę głodu. U L? Czym jest U L? Nie mam pojęcia. Kurwa ul! <laughs> Ja pierdolę!
Co jest?
Dobra, mama mi zawsze mówiła, że jestem specjalny. Ty, tutaj to już, kurwa, there's levels to it. Team X zapierdolił totalnie styl piosenki latynoski od piosenki najprawdopodobniej Hawana. Nitro zapierdolił ich zapierdolony content, żeby zrobić sobie z tego reakcję na streamie. Ja zapierdoliłem zapierdolony content Nitra zapierdolonego Teamu X, który zapierdolił Enigmę TikTokuje, żeby wrzucić to na swojego TikToka. <laughs> Kozak. I teraz jeszcze ja to zapierdalam on top of that. Kozak. A co jest pod Enigma Player hashtagiem?
Ale ja w takim razie muszę tutaj zmienić awatar na Discordzie.
czterdzieści dwa tysiące lajków, kurwa, ile to ma?
Dobra.
pięćdziesiąt siedem. Ja pierdolę! Enigma streamuje, ogląda Enigma TikTokuje, no proste. Ej, no dwa miliony wyświetleń na hashtagu to jest w chuj. Jak na fakt, że wcale, kurwa, nie łączy się z TikTokiem w żaden sposób. Enigma przechodzi na TikToka, nie no dobra, kurwa, nie, nie pozwala już sobie. Kurwa, brak mi słów, ja w krainie snu, znów stoję jak słup, wyglądam jak trup, czuję
Się jak król, zadzwonię do dół, druga w nocy już nie odbiera znów. Ty bana
<laughs> Dziękuję, wredna pinda, <laughs> za nagranie tego TikToka. <laughs> Pierdolę, idę po picie, bo kurwa ten nickname mnie rozpierdolił. <laughs> Kurwa, zapętlę to mam aż. Co to kurwa jest?
Kurwa brak mi słów, ja w krainie snów zostaję jak słup, wyglądam jak król, czuję się jak król, zadzwonię do dół, druga w nocy.
Co jest? To jest crossover, którego kurwa chyba nikt się nie spodziewał.
Kurwa brak, kurwa brak mi słów, ja w krainie snów zostaję
Daj serduszko, jak masz ten kilo. Daj ser... Kurwa, nie mam. Nie mam konta.
jak kurwa brak mi słów, ja w krainie.
<laughs> A, nie dla gracza, dla górnie... Kurwa, Kasprowi muszę to wysłać.
Kurwa brak mi słów, ja w krainie snów zostaję jak słup, wyglądam jak król, czuję
Dobra. Zobaczymy, jaki będzie mój samochód. Jeżeli kurwa dasz multiple na lipiec, to cię kurwa znajdę, Nixa jeden trzy siedem.
się jak król, zadzwonię do dół, druga w nocy. Kurwa brak mi słów,
A lipiec gdzie? Zrób prawko najpierw, po chuj mi prawko. Myślisz, że co? Że nie mam prawa jazdy, to nie potrafię jeździć samochodem, kurwa? Tak myślisz? Kurwa, rację masz w sumie.
kurwa brak mi słów, ja w krainie snów zostaję jak słup.
O nie! O nie. Oj. Oj.
Kurwa brak
<laughs> Pierwszy tysiąc osób, które polubią ten film, dostałem spam serc.
mi słów, ja w krainie.
Ej, przepraszam bardzo, ale jak już się trzymamy konwencji O M, to czemu dostają? Jest napisane. <laughs> Jeśli ktoś się ruszy, to zajebie.
Kurwa brak mi
<laughs> O kurwa. Oj, oj.
słów, ja w krainie snów zostaję jak słup, wyglądam jak król, czuję się jak król, zadzwonię do dół, druga w nocy już nie odbiera znów. Ty bana.
Nice. Tak wygląda prawdziwa miłość. To jest, to jest to. Co to kurwa jest?
Kurwa brak mi słów, ja w krainie.
Nie wiem. Dziwne.
Kurwa brak mi słów, ja w krainie snów zostaję jak słup, wyglądam jak król, czuję się jak król, zadzwonię do dół, druga w nocy już nie odbiera znów.
Monkey!
Ty.
Bałbym się podejść. Pepsi i tak lepsza. Według mnie, według mnie Pepsi smakuje lepiej niż cola, to jest prawda. Niż Coca-Cola. Nie wiem, w sensie cola zdaje mi się jest słodsza i kurwa... Znaczy nie, musiałbym, musiałbym znowu kurwa się napić obu, żeby tak stwierdzić ostatecznie, ale jedno jest słodsze i mniej gazowane i to jest chujowsze. Albo na odwrót. Ale no bardziej mi podsiada ten smak z Pepsi niż kurwa z coli. No nie wiem, no co ja mam wam... Co ja mam... Co ja mogę wam powiedzieć, no? A odpiszesz po live? Sawryn, ja nie wiem, ja nie mogę ci powiedzieć tak od razu. To zależy od pytania, jeżeli będzie sensowne, odpowiem, jeżeli nie, to zignoruję. W sensie nie wiem, no kurwa, dostaję wiadomości typu siema, w jakim programie robisz muzykę? I też miałem takie przypadki, że później ktoś jeszcze miał czelność przyjść na stream i powiedzieć mi, że ma naprawdę ważne pytanie i to było kurwa to. Albo siema, czy nauczysz mnie robić muzykę? Siema, nie. <laughs> Albo siema, mam pytanie. Ty kurwa zadaj? W sensie ja nie chcę, ja nie chcę wychodzić na chuja, ale ja pierdolę, ja nie mam czasu, żeby Pisać z setkami osób na D M-ie na Instagramie. No, jak masz pytanie, to je po prostu zadaj. Jeżeli będzie sensowne, to na nie odpowiem. Ale no, no jak ja mam odpowiedzieć? Na siema mam pytanie. Siema, mogę mieć odpowiedź. Po chuj mam marnować czas. No nie, no, no nie. Siema, ruchasz się, czy trzeba z tobą chodzić? Eee, rucham się. Proste, że tak. Czy od użyciu kodu Enigma Dig rośnie o co najmniej pięć centymetrów? Ruchałeś się już? Ale śmieszne pytanie, kurwa, Damian, no. dwanaście to chyba twój wiek rzeczywiście w tym niku. Wypisany. Albo rok urodzenia, co gorsza, nie wiem w sumie. Niedługo będzie miał chłop cały y, ekran w tych reklamach. Spokojnie! Póki co mamy tutaj jeden róg zarezerwowany dla Shadowpaya i Keydropa. Tutaj mamy Operę G X. Jakby, to jest, pamiętajcie, to jest tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. W końcu wy stąd wy, będziecie wypierdalać. I tutaj jest bardzo duża przestrzeń reklamowa jeszcze gotowa dla potencjalnych przyszłych sponsorów, także miejsca jeszcze jest! Miejsca jeszcze jest, spoko, ja nie potrzebuję zbyt dużo, wiecie o co chodzi. Ja mogę mieć tak naprawdę małą przestrzeń zarezerwowaną dla siebie cztery na trzy. Wyładniałeś, dzięki, na masie jestem. Ty, ale w sensie śmiejcie się, śmiejcie, ja kurwa nabieram coraz bardziej na wadze. Jeszcze w dwa tysiące siedemnastym ważyłem pięćdziesiąt kilo, na dzień dzisiejszy ważę sześćdziesiąt dwa. Nie musicie klaskać, nie musicie, ale mo- możecie. Dobra, fanarty. Pojawił się jeden nowy fanart od ostatniego razu, jak robiliśmy przegląd fanartów od Edwarda Nygmy. Ehm, bardzo ładnie, ciekawe, ciekawa stylistyka, trochę, trochę cyberpunkowa. <laughs> Co ty kurwa Jackson wysyłasz? Kurwa. Mafia Gang Records? Powiem ci, zapowiada się kozacko. <laughs> Mafia Gang Records, kurwa. Jakby mafia to było za mało razem z gangiem.
H W D P. Jebać konfidentów, jebać policję.
Ej, to nie jest tak źle zmiksowane, ty kurwa.
H W D P.
W D P.
Jebać starą szkołę, bo to M F G. H W D P.
Ile to ma wyświetleń?
Zamknij kurwa mordę, bo rozjebie cię.
osiem tysięcy siedemset? Kurwa, podbijamy to.
H W D P. Pojebane fazy mam na dwa C B.
A czekaj, chwila, czy to beat nie jest jakiś podpierdolony? Chyba nie, dobra. Ale dupy na teledysku, pokczam.
Walę se kokon, walę se kwasa, walę se kokon, walę se kwasa. To nielegalna faza, jesteś pało kutasa. Doskonały wjazd na pały, co nam opi M F G, co nam opi M F G. I wszyscy krzyczą H, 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 W D P. Jebać konfidentów, jebać policję.
Kozacko!
H W D P.
Ale, ale jeszcze przekaz jest zajebisty w tym, także ja szanuję jak najbardziej.
Jebać
Smacznej kawusi, wiecie co dalej.
starą szkołę, bo to M F G. H W D P. Zamknij kurwa mordę, bo rozjebie cię. H W D P. Pojebane fazy mam na dwa C B.
Ej.
H W D P.
Powiedział rudy. Kurwa, już nie taki rudy, schodzi ten jebany kolor. W końcu. About damn fucking time. Nie no, przekaz dobry. Mówisz, żebym sprawdził więcej od Mafia Gang Records? Jaki jest ich breakout hit? O kurwa, to ma sześć milionów! Czy ja to słyszałem kiedyś?
Nie mam prawa jazdy, ale będę miał je. Wtedy obiecuję, że z kurwami zrobię jazdę. Tłum się wpierdolę na pełnym speedzie. Mówisz, że to chore, a ja tak to kurwa widzę. Fucking terrorist, populacja, nienawidzę.
Ej.
Nienawidzę, nienawidzę, nienawidzę. Jak dragi, to drogę. Designer lub eksport.